W tym oto obiekcie, w ośrodku szkoleniowo-wypoczynkowym Politechniki Warszawskiej w miejscowości Grybów, wycieczka nasza znalazła zakwaterowanie na 3 dni. Pierwszą cerkwią na naszej trasie Beskidu Niskiego to cerkiew w miejscowości BODAKI pod wezwaniem świętego Dymitra z 1902 roku. Obecnie kościół rzymskokatolicki. Wzniesiono ją prawdopodobnie wykorzystując elementy wcześniejszej cerkwi z 1742 roku. Jesteśmy w miejscowości BODAKI, gdzie będziemy teraz zwiedzać dwa kościółki. Stare cerkwie, małe, ale urocze. A tutaj obok, blisko, drugi kościółek.
Gdzie?
Druga cerkiew. Zobaczymy pod jakim wezwaniem. Tam jest tablica. I powtórnie pierwsza cerkiew. Tu nasza cała wycieczka autokar. Po kilku kilometrach jazdy autokarem zatrzymujemy się w miejscowości Bartne, gdzie znajdują się blisko położone obok siebie dwie cerkwie. Pierwsza to cerkiew z roku 1930 pod wezwaniem świętego Kosmy i Damiana. W świątyni znajduje się 200-letni ikonostat.
To było bardzo dobre. Tymi iloma, czy tam, czy tam usprawiedliwości. Nawet rzymskich świętych, także niemniej jednak zostało to popełnione wiele błędów konstrukcyjnych, jeśli ustawić te kolumny, dach się rano rozszedł, nie było związania dobrego dachu. Jednak to była budowla ludowa, nie stać jej było na architekta. I ona
Jest to druga cerkiew również pod wezwaniem świętego Kosmy i Damiana, wybudowana w 1842 roku. Obecnie mieści się w niej Muzeum Sztuki Cerkiewnej. Z miejscowości Bartne szlakiem turystycznym dochodzimy na przełęcz o nazwie Majdan.
Od przełęczy idziemy szlakiem nowo oznakowany, żółty, drogą leśną do miejscowości Świątkowa Wielka. I tutaj po 200-300 metrach od przełęczy jest ustawiony taki daszek. Magurski Park Narodowy, proszę. Trochę historii. Znajdujemy się w dolinie potoku Świeżówka, w której ulokowana była jedna <clears throat> z większych miejscowości w tej części Beskidu Niskiego, Świerzowa Ruska. W 1680 roku były tu 4 gospodarstwa, a niecały wiek później wieś liczyła już 27 gospodarstw. Działał tartak, była też karczma. Ludność wsi zajmowała się rolnictwem, jednak prawdziwe bogactwo wsi stanowiły otaczające ją lasy jodłowo-bukowe. W drugiej połowie XIX wieku na przełęczy Majdan znajdował się folwark i znana na okolice potażarnia, w której wyrabiano potaż, czyli węglan potasu, niezbędny do wyrobu szkła, mydła, farb i środków piorących. W 1945 roku wieś liczyła 73 gospodarstwa i około 450 mieszkańców. 20 czerwca tegoż roku mieszkańców wsi wysiedlono na Ukrainę. Wyjechali prawie wszyscy. Pozostało zaledwie 9 osób, ale ich także wysiedlono 2 lata później w ramach akcji Wisła. Mimo prób zasiedlenia wsi nie udało się sprowadzić tu osadników polskich. Tak zniknęła z powierzchni ziemi prężna kiedyś i tętniąca życiem wieś Świerzowa. Po 1947 roku ziemie byłej wsi leżały odłogiem, a w niedługim czasie przekazano je miejscowemu pegerowi, który rozpoczął wypas bydła i owiec. Powoli teren dawnej wsi zaczął zarastać i dzisiaj trudno wyobrazić sobie ludną Świerzową na tym obszarze. Dziś Świerzowa jest całkowicie niezamieszkała. Zarosła dolina z nielicznymi tylko śladami dawnego życia i ukrytymi w zaroślach kamiennymi krzyżami, resztkami piwnic, zdziczałymi drzewami, pozostałości grobów i cerkwi na dawniejszym cmentarzu. To niemi świadkowie poludności, która dzieląc swoje dole i niedole, żyła tu przez wieki.
Na końcu Świątkowej Wielkiej jest gospodarstwo nastawione na agroturystykę i serwuje pstrągi w własnej hodowli. Stawy tu są, proszę. Dosyć ładnie tutaj jest to wszystko rozbudowane. Cerkiewka w Świątkowej Wielkiej. No pięknie się prezentuje.
Podanie, proszę ciebie, z podpisem.
Polsko-rosyjskie wschód. Nie wiem, co to jest. Znaleźć to wyraz w okresie schizmy cylawskiej, gdy w 1927 miejscowa ludność przeszła na prawosławie. No to jest tak. Oczywiście. Jest. Powinien być jeszcze. Ale malowidła.
Jeszcze raz i ostatni raz cerkiew w Świątkowie Wielkiej. To piękna. Obok miejscowości Świątkowa Wielka zlokalizowana jest wieś Świątkowa Mała, a w niej przepiękna cerkiew pod wezwaniem świętego Michała Archanioła z 1762 roku.
Filialnej parafii w Leśnicy. Z księdzem rozmawiałem. W niekompletnym ikonostasie i na ścianach ikony pochodzące ze zniszczonych. W latach 1999 ikony poddano konserwacji.
Obraz przedstawiający Sąd Ostateczny z 1563 roku.
W którym roku?
91-92.
Najpiękniejszych ma te takie
Jeśli chodzi tak, jeśli chodzi o wieżę.
Jesteśmy w Kotaniu.
I stąd tu zrobione te wieżyczki.
No, bardzo pięknie.
I ładna cerkiewka.
Ale co tam czerwonego wystaje z jednego okna u góry?
Alarmy.
Coś wystaje czerwonego.
Jest to przepiękna cerkiew pod wezwaniem świętego Kosmy i Damiana, wybudowana w roku 1841. Dzień dzisiejszy rozpoczynamy od miejscowości Sękowa, w której zlokalizowany jest kościół filialny świętego Filipa i Jakuba. Jest to jeden z najcenniejszych kościołów drewnianych Małopolski, wpisany w 2003 roku na listę UNESCO. Wzniesiono go w 1520 roku z ręcznie ciosanych bierwion modrzewiowych. Wędrowca uderza przede wszystkim malowniczość świątyni. Decydują o niej wysokie, spływające prawie do ziemi, pokryte gontem dachy, a także niska, kwadratowa wieża nakryta kopułką z latarnią. Wieża posiada otwarte przyziemie, dzięki czemu możemy podziwiać jej konstrukcję. Całość dopełniają obiegające kościół otwarte soboty, czyli podcienia. Wnętrze świątyni przedstawia się skromnie, ale pięknie. Uwagę przykuwa bogato ozdobiony późnorenesansowy ołtarz główny z obrazem świętego Mikołaja, Benedykta i Antoniego. Po bokach umieszczono figury świętego Piotra i świętego Andrzeja. Ołtarz wieńczy rzeźba Salvador Mundi. Ołtarze boczne są współczesne. Lewy z obrazem świętego Huberta, Prawy z figurką Najświętszej Marii Panny. Na południowej ścianie prezbiterium zachowały się fragmenty polichromii z 1888 roku. Najcenniejszym elementem wyposażenia jest kamienna gotycka chrzcielnica z 1522 roku.
W 2003 roku. Jeszcze wracając do tych naszych sobót. Jako jedyny kościółek w Polsce ma te soboty otwarte. Także właśnie całą tą konstrukcję słupowo-ramową widać, jak to jest zbudowane. Tutaj nad tym babińcem, jak i właśnie nad całym kościółkiem. Nie ma żadnego strychu, żadnych szalunków, tylko widoczna konstrukcja. No właśnie to jest takie, no i przez to był młodszy chłopiec, musieli lubiał wędrować po górach. Z kolegami wracali z matury. Tutaj właśnie w tej okolicy została go burza i chcieli się schować w okolicy tego parku. A tutaj jako dobry chłopiec ksiądz właśnie poszli wędrowali i tam pytają się księdza, czy
W drodze do miejscowości Kwiatoń zatrzymujemy się na Przełęczy Małostowskiej, aby zwiedzić cmentarz poległych żołnierzy walczących w czasie I wojny światowej. Meldujemy się w miejscowości Kwiatoń, gdzie ukazuje nam się przepiękna cerkiew. Jest to cerkiew parafialna grecko-katolicka pod wezwaniem świętej Paraskewi.
która powstała w drugiej połowie XVII wieku. Świątynia jest klasycznym przykładem łemkowskiej architektury cerkiewnej, a ze względu na swoje proporcje uważana jest za jedną z najpiękniejszych cerkwi w Polsce. Wzniesiono ją w konstrukcji zrębowej, ściany i dachy pokryto gontem. Wystrój wnętrza stanowi polichromia o motywach figuralnych i ornamentalnych z 1811 roku. Zachowało się tu kompletne wyposażenie. Ikonostat z 1904 roku. W prezbiterium ołtarz główny z XIX wieku oraz dwa ołtarze boczne z ikonami Matki Boskiej z Dzieciątkiem oraz zdjęcie z krzyża.
Z księży w czasie mszy to akurat było, patrzy, a ten chłopisko księgę liturgiczną, czyli Ewangelię obróconą do góry nogami, a tak się modli, że hej. Po mszy pyta się go, dlaczegoś miał Ewangelię obróconą do góry nogami. Ekscelencjo, ja nawet czytać za bardzo nie umiem, a mszę to znam na pamięć. No więc jak mógł wiedzieć, gdzie jest Jerozolima? Wobec tego, drodzy Państwo, to były takie dwa graniczne kierunki. No i tak jak właściwie się mówi, że skoro świątynia trójdzielna, to tam w głębi jest prezbiterium. To, co znamy w Kościoła katolickiego prezbiterium. W cerkwi ma tylko inną nazwę. Nazywa się święta. To są ułożone tak jak święta w kalendarzu względnym.
I tak samo tam jest później po kolei już też zachowane Dziękuję bardzo.
Tak, dokładnie tak.
Jesteśmy w miejscowości Wysowa Zdrój i zatrzymujemy się przy cerkwi prawosławnej pod wezwaniem świętego Michała Archanioła. Została ona wzniesiona w 1779 roku na miejscu poprzedniej, spalonej w 1777 roku w czasie walk konfederatów barskich z wojskami rosyjskimi. Wchodzimy do parku zdrojowego, aby po części zwiedzić istniejące obiekty w części zdrojowej. W drodze do naszego miejsca zakwaterowania zatrzymujemy się w miejscowości Szymbark, gdzie będziemy zwiedzać skansen wsi podgórzańskiej oraz renesansowy dwór obronny Gładyszów z połowy XVI wieku.
Sztab.